A teraz coś dla wszystkich aktywnych sportowców, którzy używają albo opasek, albo zegarków. Te sprzęty pomagają, mierzą wszystko, co jest potrzebne do wydajnego spalania kalorii. Ale pokazuje się, że w Las Vegas firma Parrot wpadła na zupełnie coś innego. Wyobraźcie sobie, że ta piękna młoda dama ma na uszach słuchawki. Słuchawki, które monitorują pracę jej serca. Sprawdzają, ile kalorii spaliła. Dodatkowo oczywiście może posłuchać muzyki, ale przy okazji może włączyć także noise cancelling i odciąć się zupełnie od otaczającego świata, bo hałas może przeszkadzać w relaksującym biegu. A tutaj, proszę uprzejmie, na głowie cały sprzęt, a dziewczyna się zmęczyła. Wcale się nie dziwię, biega tutaj cały dzień, od samego rana do samego wieczora. Ale zobaczcie, jaką ma sylwetkę. Chyba też zacznę biegać, ale tylko z takimi słuchawkami.